Gotowi Państwo?
Gotowi jesteśmy.
Trzy, dwa, jeden.
Cześć, jesteśmy Mega Młodzi i zapraszamy Was do oglądania naszego nowego programu.
Obserwujcie nasze social media, jesteśmy już na Facebooku, na TikToku, a dzisiaj startujemy z naszym nowym programem.
I żeby zacząć z naszym nowym programem, musimy troszkę opowiedzieć o sobie. A jesteśmy fundacją, która powstała z myślą o życiu politycznym i społecznym ludzi młodych. Ewelina Zieniuk-Cupryn, prezes Fundacji Mega Młodzi.
I Jędrzej Halesz, przewodniczący Rady.
I zacznijmy opowiadać trochę o tej fundacji, a nikt nie opowie o niej lepiej niż prezes fundacji Ewelina.
Fundacja Mega Młodzi powstała z bardzo prostej przyczyny. Dziś wiele decyzji zapada bez naszego udziału, a my chcemy to zmienić.
Dlatego jednoczymy się w naszej fundacji i chcemy pokazać życie polityczne i społeczne z naszej strony. No i zacznijmy pierwszy temat, zacznijmy rozmawiać o ostatnich wydarzeniach w polityce i o tym, co się stało chociażby w Sejmie. No Włodzimierz Czarzasty został marszałkiem Sejmu. Czy jest to wydarzenie, o którym powinniśmy rozmawiać? Powinniśmy, ale dlaczego?
Zdecydowanie.
W bardzo ważnym, w bardzo ważnej, w bardzo ważnym kontekście. Kontekst tego jest taki, że cały czas nasza klasa polityczna próbuje wmówić nam, że my jesteśmy zobowiązani pewnymi umowami. I jak politycy wybierani do Sejmu, którzy tworzą obecnie koalicję rządzącą, zostali wybrani przez ludzi młodych, obiecali nam pewne rzeczy, o których zaraz powiem. Dlaczego Włodzimierz Czarzasty? No bo Włodzimierz Czarzasty był częścią umowy koalicyjnej. I gdy słuchałem całej debaty e, związanej z wyborem nowego marszałka, cały czas pojawiało się ze strony Platformy Obywatelskiej, ze strony Lewicy czy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, że umów należy dotrzymywać. No i dotrzymali umowy. No i niestety tylko ten stołek dla pana marszałka był w tej umowie.
Kredyt zero procent.
Kredyt zero procent to jest takie wydarzenie w ogóle w historii całej polskiej polityki, że tak samo jak kredyt dwa procent, czy tak samo jak inne dopłaty do kredytów, politycy myślą, moim zdaniem bardzo populistycznie, że jeżeli będą dawać ludziom młodym dopłaty do kredytów, to mieszkania staną się tańsze. Ale chyba tak nie jest, nie?
Myślę, że myślę, że nie jest. Myślę, że na pewno nie jest. Jest wręcz odwrotnie. Mieszkania drożeją z roku na rok, co, co widzimy, a te dopłaty są tak naprawdę tylko populistycznym dodatkiem. Jest bardzo duży odsetek osób, które mieszkają z rodzicami. Według ostatnich szacunków i badań jest to około trzydziestu pięciu do czterdziestu procent młodych ludzi w wieku do trzydziestu pięciu lat.
To w ogóle jest przerażające, że w dwudziestym pierwszym wieku musimy rozważać mm, tak błahe tematy, prawda? Jeżeli człowiek, który ma pracę, który zarabia, załóżmy, pięć tysięcy złotych miesięcznie, chce kupić mieszkanie i chce to zrobić sam, żeby to mieszkanie nie miało piętnastu metrów kwadratowych, nie ma szansy tego zrobić w polskim systemie i w polskim wymiarze bankowym. Jak myślisz, dlaczego tak jest?
Tym bardziej, że jeszcze wcześniej musi pomyśleć o wkładzie własnym, który na dzień dzisiejszy wynosi dwadzieścia procent.
dwadzieścia procent to w ogóle jest jakiś zamordyzm. Ogólnie rzecz biorąc, banki w Polsce mają chyba spore Eldorado, nie? Mają spore Eldorado, no dość duże Eldorado.
Dość duże. Związki partnerskie.
Och, o związkach partnerskich to można mówić tygodniami, miesiącami. Ja pamiętam jeszcze, nie wiem, czy, e, ty, czy ty pamiętasz, na pewno pamiętasz, dwa tysiące jedenasty rok, jaka była ogromna dyskusja o związkach partnerskich. Wtedy poseł Platformy Obywatelskiej, nie pamiętam jak się nazywał, e, poseł Platformy Obywatelskiej wnosił swój autorski program związków partnerskich. Wtedy w Sejmie był jeszcze Palikot, wtedy w Sejmie byli, były inne ugrupowania, które tam robiły rumor, jeżeli chodzi o zwią- związki partnerskie. No ale rzeczywiście mm, wtedy to nie przeszło, wtedy to było wykorzystywane politycznie i teraz też jest to wykorzystane politycznie. No niestety. Dali się oszukać ci, którzy myśleli, że obecna władza wprowadzi im kredyt zero procent, związki partnerskie i kwotę wolną od sześćdziesiąt tysięcy. Tak? Zaraz powiemy o kolejnych rzeczach, na które dali się nabrać. To jest niestety bardzo przykre, że władza w Polsce, ogólnie władza w Polsce, którą sprawuje czy to obecna koalicja rządząca, czy tam wiele lat temu jeszcze inni rządzący, tworzy tak zwaną politykę P R-ową. To znaczy wszystko, co się dzieje w Polsce, jest wynikiem reakcji na pewne zdarzenia. Znaczy to, jak minister ma wyjść, jak ma powiedzieć, co ma premier powiedzieć, jaki fajny filmik na TikToku nagrać, chociaż te TikToki ostatnio premiera są strasznie cringe'owe. Ale wszystko skupia się do tego, żeby sprowadzić to do P R-u, do tego, aby polityk albo osoba, która startuje w wyborach, na, nawet w, w samorządach, o samorządach też zaraz powiemy, nawet w samorządach niestety mm, sprowadza wszystko do swojej wygranej i do tego, żeby zdobyć punkty poparcia. No oczywiście polityka to sztuka zdobywania władzy, to Sokrates chyba mówił, prawda? Natomiast, albo Arystoteles, nie pamiętam. Natomiast y, trzeba powiedzieć sobie jasno, nasza polityka dwudziestego pierwszego wieku, szczególnie w Polsce, jest polityką P R-ową, a nie polityką faktów i polityką rzeczywistą. No ale jeżeli chodzi o związki partnerskie, no musisz przyznać, że pojawiały się takie inicjatywy, jak choćby teraz e, z Pałacu Prezydenckiego płynie od Karola Nawrockiego, prezydenta Karola Nawrockiego, inicjatywa ustawy o osobie najbliższej.
Myślę, że faktycznie jest to dobre rozwiązanie, yy, zwłaszcza po tym, co powiedziałeś.
Mhm.
Związki partnerskie nadal są wykorzystywane tylko i wyłącznie w kampaniach, tylko i wyłącznie pod względem P R-owym. Tak naprawdę nic w tym temacie się nie dzieje. A ta propozycja i ta ustawa prezydenta Karola Nawrockiego może być dobrym rozwiązaniem, szczególnie dla osób, które czekają na to bardzo długo i którym jest to potrzebne.
Prezydent Andrzej Duda już proponował taką ustawę o związkach, o osobie najbliższej bodajże to się nazywało, tak? Już abstrahując od tych ideologicznych wszystkich spraw. Natomiast proponował taką ustawę, która rzeczywiście mogłaby pomóc nie tylko ludziom e, związanym mm, <clears throat> w różnych powinowactwach, jak na przykład ta ustawa przewidywała prezydenta Dudy, którą praktycznie tą samą gdzieś tam Pałac Prezydencki przebąkuje, że może złożyć, że na przykład babcia z wnuczką będą w stanie zawrzeć taką notarialną, jakby takie notarialne porozumienie, które pomoże im na to, żeby sprawnie dziedziczyć, żeby wyłączyć resztę rodziny z dziedziczenia, żeby odwiedzać się w szpitalach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc no niestety Ale w tym momencie nam w ogóle brakuje takiej rzeczywistej dyskusji i takiego pola do dyskusji, gdzie moglibyśmy bez ideologicznych tam wstawek różnych opcji, bo to nie ma znaczenia, czy to jest skrajna prawica, czy skrajna lewica, różnych opcji o tym, żeby porozmawiać o takiej ustawie o osobach najbliższych. No ale tak, niezrealizowany konkret, kolejny niezrealizowany konkret, ale powiem Ci, przepraszam Cię, bo są plusy tego wszystkiego. Pani minister Kotula dostała ministra konstytucyjnego za to, żeby wprowadzać związki partnerskie. Widzisz? Nie wszyscy stracili. Dobrze.
Pani minister zyskała.
Pani minister zyskała. Dobra, okej. Się nagadam tutaj. Kto? A ta moja rola, tak.
Taka twoja rola. Robisz to, co umiesz najlepiej, po prostu mówisz.
Tak, tak, tak. No, mówić, mówić. Potem spokój będzie w domu, żona nie będzie cisnęła, <laughs> że za dużo mówię. Tak, Koalicja Obywatelska krzyczała, że to jest największa zbrodnia, jaka mogła być Polski Ład.
To było co?
Hołownia też zresztą i P S L też. Będzie to taki mieć wydźwięk jednopolityczny, ale to my jesteśmy jednak konserwatywną fundacją, prawda?
Mhm.
No, jasno określoną po jasnej stronie mocy.
Dobra, wróćmy do kwestii podatków. Składka zdrowotna.
Ej, podatki, matko jedyna, o nich to by można było mówić.
To, co przedsiębiorca lubi najbardziej.
Wiesz co, ale posłuchaj, to, to nie tylko przedsiębiorca, to każdy podatnik w tym momencie uwielbia podatki. Dlatego, że w dwa tysiące dwudziestym roku doszło do rzeczy niesamowitej. Został wprowadzony Polski Ład, czy w dwudziestym pierwszym roku, ale chyba w dwudziestym drugim roku. Został wprowadzony Polski Ład przez rząd Mateusza Morawieckiego, który miał całkowicie zrewolucjonizować i odmienić postrzeganie podatków w Polsce. I co się stało? No jak zwykle nic. System się bardziej skomplikował, ludzie mają dość tego, że muszą płacić podwyższoną składkę zdrowotną, no ale na szczęście przyszła koalicja obecnie rządząca i powiedziała, słuchajcie, my wam tą składkę zdejmiemy. Wy dzięki nam nie będziecie już płacić dziewięć procent czy tam cztery i dziewięć dziesiątych procent na y, system ochrony zdrowia. Co więcej, pani minister Leszczyna była minister zdrowia, która głosowała za zniesieniem składki zdrowia. To w ogóle są jakieś abstrakcje dla mnie. To jest właśnie ten P R, o którym rozmawialiśmy. Sama mówiła, że wszystkie problemy znikną jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. No i co mamy? I oczywiście Polski Ład nie został cofnięty, bo to były dobre reformy, w części, a w części niestety zbyt skomplikowane. Mówił o tym zresztą sam premier Mateusz Morawiecki we wczorajszym, w, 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 może nie wczorajszym, ale w wywiadzie w gazecie kropka p l. Bardzo dobry wywiad, polecamy swoją drogą. I te problemy nie zostały zlikwidowane, tak? I jak ja widzę albo słyszę posłów Platformy Obywatelskiej, P S L-u czy Hołowni, którzy wychodzą i krzyczą z mównicy sejmowej, bo jestem fanem śledzenia Sejmu, zwłaszcza oświadczeń poselskich, że Polski Ład rujnuje polskich przedsiębiorców, a od dwóch lat nie są w stanie nic z tym zrobić. No biedni ci nasi posłowie.
Bardzo. Widocznie ktoś schował czarodziejską różdżkę.
Ktoś schował czarodziejską różdżkę, chociaż pani minister ostatnio mówiła, że to nie tak z tą czarodziejską różdżką było. Że to całkowicie co innego, bo co innego miała na myśli całkowicie, wiesz? No i tak to było. Jak wieczorek przy tych akademikach za złotówkę. No to przejdźmy do studentów. Akademiki za złotówkę. Przecież to miał być taki sztandarowy projekt. Lewica szła z P S L-em, mówiąc nam, będziecie mieć akademiki za złotówkę. I co się stało?
Akademików nie ma. I są coraz, w coraz gorszym stanie.
I są coraz droższe. Ostatnio jak widziałem gdzieś w Warszawie czy w Szczecinie, w, w, w jakimś mieście metropolitalnym, żeby akademik kosztował tysiąc trzysta złotych za pokój. I to dostępność jest taka, no żeby nie powiedzieć słaba, to powiem średnia.
To trochę tak jak z dostępnością sześciuset złotych do wynajmu mieszkania dla studentów.
Tak, to był kolejny taki e, utopijny program, ale posłuchaj, to by miało nawet rację bytu. Gdyby koalicja ob- obecnie rządząca stwierdziła, że dokłada każdemu studentowi sześćset złotych na wynajem mieszkania czy pokoju, nie tylko w akademikach, ale także prywatnego mieszkania, myślisz, o ile wzrosłyby ceny za wynajem pokoju albo mieszkania w mieście metropolitalnym?
Myślę, że wprost po, proporcjonalnie do cen mieszkań.
Tak, dlatego apelujemy do polityków. Nie róbcie tego, nie, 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 nie dokładajcie do kredytów. Zmuście banki w końcu, żeby płaciły realne podatki i zmuście ich do tego, aby chociaż banki ze spółek Skarbu Państwa po prostu nas tak nie łupiły na odsetkach. Czy to jest prosty apel? Mam pomysł. Tutaj nagrywamy program. Mam pomysł i przy was wszystkich. Zróbmy konstytucję młodych. Konstytucję młodych, w których wpiszemy nasze fundamenty naszego działania, nasze jako fundacji. Zróbmy konstytucję młodych, w których zawrzemy, nie dla wspierania banków, szczególnie spółek Skarbu Państwa, które powinny dawać nam przykład. Jak ja widzę, że bank P K O, S A czy B P, oba banki, chwalą się na swoich stronach internetowych tym, że one mają rekordowe zyski, a moja rata zamiast wynosić te trzy tysiące, załóżmy, za, za, za kredyt hipoteczny, wynosi sześć tysięcy, jest na trzydzieści lat, no to coś się w kieszeni jednak otwiera, nie? Masz? Wybrałaś jednego ulubionego polityka?
Ale on już jest nieaktywny. Siedział ostatnio w więzieniu.
Dobrze tam siedział w więzieniu, który nie siedział. Słuchajcie, my mamy taką mm, ostatnio zabawę, że wybieramy sobie jedynego parlamentarzysta albo samorządowca, o którym, którego ciepło będziemy wspominać na antenie naszego programu. Ja mam takiego polityka, ale o tym na koniec. Ty też masz na pewno. Wybrałaś sobie jednego, tak?
Mam, ale jest już nieaktywny.
Ale to tam nieaktywne. On może być, wiesz, no, polityk to polityk, oni są wiecznie żywi, jak Lenin.
To może w takim razie jeszcze centralny port komunikacyjny. Wydaje się, że jest jeszcze w fazie optymalizacji.
Ta, w fazie optymalizacji. <laughs> Jak pięknie to nazwałaś. Faza optymalizacji. To jest najlepsze słowo.